Witajcie, ja jestem Jax, to nowy odcinek serii Zagrajmy Pokemon Diamond. W tym odcinku zmierzymy się z kolejnym członkiem elitarnej czwórki. Tak, w końcu dobiega końca ta um, nierówna walka. Więc tak, pokonaliśmy tą oto Bertę. Berta, wykurwaj mi stąd, to jest moje miejsce! Więc tak, um, mamy co, co mamy teraz do zrobienia? Pokonanie kolejnego członka. Członku. Yy, Rudego Fajfusa czas pokonać. Trun, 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 trun. Więc tak, nasz um, kochany Fajfus korzysta z Pokemonu typu ognistego, więc um, na niego najlepiej wykorzystać wodnego Pokemona. No lub um, smoka, na wszystko da się wykorzystać, więc... Jeszcze można coś jebnąć z typu Dark lub... <laughs> Wszystko zawsze, on... Dark jest w sumie na prawie wszystko dobry. No prawie wszystko, są wyjątki. Więc um, co mamy do zrobienia? Musimy przykurwić jak najszybciej z ataków typu wodnego, zanim ten cwaniak um, użyje na nas jakiegoś potężnego, chodzi o H P, ataku. Najlepiej wykończyć go jak najszybciej i jak największe obrażenia spowodowy... spowodowo... Nieważne. Zgubiłem wątek w sumie. To, że zgubiłem wątek, tylko że spowodowywać. <laughs> Nie umiem powiedzieć słowa, ale jest... Ale inteligencja, widzę, moja jest na poziomie tysięcznym. Jak można nie powiedzieć słowa spowodo... Spowodowywać. Spowodu... Nieważne. Doesn't matter, guys. Doesn't matter. Whatever. Wszyscy uczepili tej Ewy i... Może... Tak właśnie powinno być. Więc zniszczmy naszego Flinta. No co mojego gwałcisz, mojego mm, Floyd Selfa, jakby to był twój grandfather. Więc odejdź przed e, e, drugi Thunder Punch. Będzie dla mnie bardzo bolesny i wykończy mojego poka. Z miłą chęcią się zemszczę. Pamiętaj, Flint. Mam jeszcze... Więc tak. Teraz jeśli nas trochę dojechał z tego powodu, mogę wystawić Tortirę, który zmieci z powierzchni ziemi jego, jak nie użyje porządnego ognistego ataku. Użyjemy tylko jeden raz Earthquake'a i po, po zabawie. Tylko że Mach Punch, nie wiem, czy zrobi cośkolwiek. Mógł użyć jakiegoś tam Flamethrowera albo coś w tym stylu. A teraz niestety pożegnamy tego przyjaciela, ponieważ um, jego obydwa typy są słabe na Earth, czyli Ziemię.
W sumie ground, chodzi o ataki typu ground, czyli typu ziemnego, czy tam, nie wiem, ziemistego. <laughs> Więc najlepiej um, Drifblim. Co ty mi tutaj zaprezentowałeś? Keep Bottle? Drifblim, to takie latające główienko. Jak z tego do tego walić? Na pewno nie z tego, nie z um, Earthquake'a, ponieważ to lewituje zapewne. I to jeszcze nam sobie powiększa unikliwość, więc będzie ciężko, bardzo ciężko, mówię wam. Nie wiem, co teraz ze sobą zrobić mam. Mm, Razor Leafa? Nie, Razor Leafa to sobie. Więc tak, może tak zróbmy. Um, um, Staraptor. Wyjdź, kochanie, wyjdź, kochanie. I spraw mu lanie. <laughs> Da-ra-ra-ra-ra-ram. Doesn't affect two Staraptors. I, i jeb z dzidy. <laughs> Fly to up height. Wleciał w przez stworza, a teraz przetnie go jak... Czy nie powietrze, jak to tam, to by nazwał to inaczej. I nie trafił. Co to za... Ue, Baton Pass. Co za denerwujący Steelix. A, niech cię, mój przeciwniku. Więc może zamkniemy tę nierówną walkę. Oczywiście musiał nie trafić, żeby mnie zirytować. A on trafi mnie z Rock Tomba i to mnie troszeczkę zaboli. Mówiąc troszeczkę, mówię bardzo. Nie lubię. Nie lubię przyznawać się do błędu, ale to ten wybór był dla mnie jednak troszeczkę błędem. Mogłem wybrać jakiegoś innego Pokemona w zamian za Tortirę. Not very effective. Więc możliwe, że zmienię teraz Fire Fang. Obym się nie spalił w piekle. Dobra, można jeszcze zmienić, póki jest okazja. Um, najlepszym tego rozwiązaniem będzie Rapidash, który użyje Fire um, Flamewella, czy jak to się tak zwie, i uderzy z dobrego ataku ognistego na Steelixa, który jest typem stalowym i to go zmiecie z powierzchni ziemi. Więc tak, Fire Blasta. Żegnaj, Steelix, miło się walczyło. No lub oczywiście, jeśli na dobitkę mogę wystawić typ elektryczny, który też dobrze działa na typ stalowy.
Oczywiście nie trzeba było. Więc na, na szczęście Rapidash sobie dobrze poradził, nie trzeba było się z nim męczyć, używając um, jakiegoś tam um, cwaniaka. Nie ma cwaniaka na Warszawiako, tak? Co się tam w Warszawie dzieje, to ja nie wiem. Ja jestem Dolny Ślązak i to mnie nie interesuje. W Warszawie się w sumie same głupoty dzieją. Palikoty, sralikoty i tak dalej się tam bawią, jakieś tam głupoty. <laughs> Ale Palikot jest za legalizacją, Jax. Powinieneś być za nim. On, on normalnie wprowadzi, że będą mogły geje brać śluby. Jax, powinieneś być za nim. Tak, kurwa, tak. Największy pojeb w całej polityce po Donaldzie Tusku. No w sumie nie. Donald Tusk jest nie do przebicia. No przed chyba. W sumie powiem wam, że polityka to rzecz bardzo głupia. W Polsce polityka nie ma zupełnie sensu. To jest tylko wszystko robione jakby pod publikę, jakby taki show po prostu dla wszystkich. I to jest po prostu niby, że niby robią coś dla kraju, ale widzieliście, żeby coś zrobili dla kraju? Oprócz większych dziur w drogach? Jeżdżą jak pojebani, chronią się immunitetem poselskim i jeszcze, jeszcze zwalają większe podatki na nas. No to fajnie. Dobrze, że i nie wiem co. Taka jest polska mentalność. Zostanę politykiem i dostanę kasę za nic, ale fajnie. Będę gadał głupoty w telewizji, żebym, żebym były większe głosy na mnie. Yeah. Co za... Co za dobra myśl. No nie? Widzowie, no nie? Jakby co? Głosujcie na mnie, zostanę prezydentem. Uh, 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 uh. I będę robił gafy, jak nasz kom, komar i tak dalej. Ja skończę ten głupi temat. Mam tutaj temat bardzo ważny, jakim są moje Pokemonki. Czy tak, trzeba zniszczyć Drifblima. Drifblimie, odejdź, przeklęta bestio. Przeklęta bestia.
No i dobra. Benz! Spłoniesz. Powiem ci tyle. Teraz użyję na ciebie Fire Blitza. Podwoi to twoje obrażenia. Jak tak mi się zdaje. No to czas na moje uderzenie, tak. Um, guys. On się nie spali. Jeśli dam mu teraz okazję do zregeneracji, no to dupa będzie. Dupa. No i się zregenerował. Mogę użyć jakiegoś porządnego ataku, zamiast się bawić w głupiego Jasia. Sęcz and Jasza z Doty. Co uderzyć z Firebursta i potem zmarnować ten atak. Dosyć się bardzo przyda. Więc użyję czegoś porządnego. Więc może zostawmy to. Pomyślmy to. On jest typem latająco duchowym. Używa tego om... Omni coś tam, wind. Ominous Wind. Więc tak wstawmy może Luxraya, uderzmy z jakiegoś tam pioruna albo z czegoś i sprawdźmy, jak to zadziała na tego przyjaciela. Czas... Czas sądu nadszedł. Ominous Wind. Na ciebie zadziała, kochaniutki. No dosyć słabiutko. Ale za to mm, mój czas nadeszedł. Ale wszystko urosło, a mi się pogorszyło, no ee. Discharge. Double team? Double team? Może tak um, odejdź? Albo poddaj się? Aha. No to widzę, że będzie impreza. Wally. Will. Wisp. Ban! Utraf... Tak, trafiłem w niego. W końcu. Damage będzie strasznie słaby. Ponieważ ten oto osobnik zwiększa sobie cały czas wszystko. Może mogę pomyśleć na początku już na niego cruncha, bo on jest duchem, jak dobrze mi się zdaje. To powinno go zniszczyć, lecz kto by pomyślał, żeby myśleć. To jest zbyt skomplikowane. Tak, tak właśnie, trzeba właśnie pomyśleć o tym, by nie myśleć, bo myślenie jest zbyt skomplikowane. Nie wszyscy...
Um, zatem, mówiąc o tym, że tracę cały czas um, um, malutko, malutko, bo mam cały czas mało P P, to jeszcze mnie zmiotą z powierzchni ziemi za, za niedługo, ponieważ muszę uzdrowić Pokemonki. I więc tak, widzowie, ten odcinek dobiegł końca, czas tylko na save'a i pożegnanie. Więc um, komentował dla was Jax. Komentujcie, oceniajcie i, i to motywuje, mówię, to motywuje. Chcę do, chcę w sumie wiedzieć, co robię źle, co robię dobrze. W sumie przydałoby się jakiś tam, nie tylko um, nic, nic, a nic, cisza na kanale, jak um, nie wiem co. Więc um, do następnego odcinka, widzowie.